Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Wczoraj mówiłem o Bożym Planie, mówiłem o tym, że ten Boży Plan e, można w takich podstawowych trzech kategoriach rozpisać, że z Niego, przez Niego i ku Niemu jest wszystko. Chodzi o Boga, Niemu niech będzie chwała na wieki, On jest Panem historii. Ale zwróćcie uwagę, że z tego się pojawiają, jakby po, z tego wynikają pewne takie trzy podstawowe wymiary. Przeszłość, to co teraz się dzieje, proces obecny, teraźniejszość i przyszłość. I zwróćcie uwagę, że te trzy wymiary się tak naprawdę w jakiś sposób zazębiają. Nie można mówić o jednym bez drugiego. No, skądś pochodzimy, z Niego pochodzi wszystko. Bóg jest źródłem, Bóg coś stworzył przed nami, jest świat uprzedni przed nami. Te procesy, które obecnie zachodzą, może część się zakończyła, ale część się nie zakończyła. A więc to, kim jestem, jest zależne od tego, co się wydarzyło wcześniej. I myślę sobie, że to jest taka pierwsza zależność, która różnie jest wyczuwana przez różne kultury i przez również, bym powiedział, chrześcijan. Ale to głównie chyba wynika z kultur, z kultur, chociaż też trochę, myślę, wynika z, z pewnego, nie wiem, może z pewnej, pewnej yy, yy, specyfiki kościołów. Są kościoły, które są na tyle stare, że one mają świadomość historii, są na tyle młode, że w ogóle wydaje im się, że przedtem nie było nic, a teraz ja i Stefek i, i, i Zosia założyliśmy zbór i, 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 i jest kościół wreszcie. Także zwróćcie uwagę, że <clears throat> nasze doświadczenie też wpływa na to, w jaki sposób postrzegamy rzeczywistość. Niemniej jest coś przeszłego, to przeszłe tworzy to, co jest dzisiaj. Te procesy, które dzisiaj zachodzą, to nie są procesy, które dzisiaj powstały, to są procesy, które istnieją, niektóre od stuleci, niektóre od tysiącleci, już tam nie wchodząc w jakieś większe liczby lat. Oczywiście są nowe procesy, ale zwróćmy uwagę, że, że, że tych nowych, które zaczynają się, które się rozpoczynają, no jest, one czasami może niektóre z nich nam, nam, nam gdzieś się narzucają, bo no nie wiem, zmiany technologiczne, zmiany żywieniowe, jakieś wojny, jakieś napięcia, to wszystko jest teraz, to, to się dzieje teraz, ale gdybyśmy byli dość, jakby poszli za naszą intuicją, to byśmy się zgodzili, że one przecież też skądś się wzięły, one nie są zupełnie nowe, one mają jakiś początek w czymś, co było. No i w końcu ostatni wymiar to wymiar, że ku niemu jest wszystko, czyli zwróćcie uwagę, że my gdzieś podążamy, to nie jest tak, że jesteśmy tylko i wyłącznie tylko i wyłącznie tu i teraz dla siebie i dla nikogo więcej, co skądinąd jest pewnym grzechem, powiedzmy sobie wprost, będę o tym mówił później, ale bardzo często ludzie skupieni na sobie, egocentrycy, to są właśnie tacy ludzie, którzy zaprzeczają przeszłości, zaprzeczają przyszłości, skupiają się na samym sobie, na hedonizmie, na jedzeniu, na używaniu, na życiu dla siebie, po nas choćby potop, żadnych dzieci, wszystko dla mnie, żyć luksusowo. No i zwróćcie uwagę, że to jest też taki sposób świata, który dzisiaj nam się podpowiada.
Oczywiście można się zastanawiać, czemu taki sposób świata dzisiaj się nam podpowiada. Pewnie przyczyn jest wiele. Znowu wracamy do przeszłości, sprawdzamy, jakie procesy działają. Chciałbym powiedzieć jedną rzecz, że kiedy patrzymy na coś, co spaja te wszystkie trzy wymiary, to w, w Piśmie Świętym jest to wierność Boża. Jest to wierność Boża. Bóg jest Bogiem z pokolenia w pokolenie. I zwróćcie uwagę, że kiedy patrzymy na, na Kościół, na przykład jest powiedziane, bramy piekielnego nie przemogą, oto ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Pan Jezus mówi, że On będzie wierny, On będzie tym, który jest pośród nas. Natomiast myślę sobie, że my często jako ludzie wierzący, ludzie jako chrześcijanie, protestanci ewangeliczni albo i katolicy, gdzieś gubimy tą perspektywę pokoleń. Gubimy to, że skądś się wzięliśmy, że gdzieś idziemy i że to, co robimy dzisiaj, to ma, to ma znaczenie tak naprawdę tylko i wyłącznie w tym kontekście tej świętej sztafety. Ja to lubię nazywać świętą sztafetą pokoleń. Dlaczego jest świętą? Dlatego, że Bóg w niej jest. Bóg jest wierny z pokolenia w pokolenie. A więc to jest Boże działanie, ale jest to sztafeta. Nasza, na, nasza wartość, twoja wartość, moja wartość, ona wynika z tego, że w tej sztafecie współuczestniczymy, że ona funkcjonuje, że ona działa i że możemy coś do niej dodać, możemy coś w niej zainwestować. Głupotą, naiwnością bezdenną jest myślenie, że my jesteśmy najważniejsi. To jest, to jest idiotyzm. Ale z drugiej strony, o czym też jeszcze myślę kiedyś powiem, równie, równie nieprawdziwy jest pogląd, że nie mamy nic dodania, że nie mamy żadnej wartości. Mamy wartość. Wartość właśnie wynika z tego, że teraźniejszość jest, można powiedzieć, mostem między przeszłością a przyszłością i że wszystkie są zanurzone w Bożym planie, i że Boża wierność jest z pokolenia w pokolenie. Z tego wynika, że ty i ja mamy coś do dania, mamy coś do dołożenia, mamy jakiś odcinek do przebiegnięcia i to jest nasza wartość, to jest to, co możemy dołożyć w tym Bożym planie dla zbawienia, dla ludzkości, w tym uwielbieniu Boga przez wieki. Życzę nam, żebyśmy umieli to odkryć. Panie Boże, bądź uwielbiony, bądź wywyższony i prowadź nas do służby Tobie i odkrywania naszego zadania w tej świętej sztafecie pokoleń, która trwa dzięki Tobie, Panie, dzięki Twojej wierności. Z Bogiem i do zobaczenia.